W pełni elektryczne, szeroki zakres regulacji, łatwe w utrzymaniu czystości. Takie są łóżka VIGO. VIGO to uniwersalne łóżko do wykorzystania na oddziałach pobytowych, rehabilitacyjnych i intensywnych. Wyciągane, sztywne i profilowane wypełnienie leża umożliwia wykonanie ewentualnej reanimacji. Wysokie i długie barierki zabezpieczają pacjenta przed upadkami, również podczas korzystania z wyższych materacy przeciwodleżynowych. Personel ustawi leże we wszelkich pozycjach dzięki wielofunkcyjnemu pilotowi. Łóżko pozwala uzyskać niską pozycję leża do spania czy schodzenia, wysoką pozycję do badań oraz pozycje ratunkowe dla bezpieczeństwa pacjentów intensywnej opieki. Niewątpliwą zaletą jest prosta budowa, pełne zabezpieczenie pacjenta przez wysokie barierki i nowoczesny design.